Witaj. Zrobimy czytanie na miesiąc maj dla byka. Weź to, co z Tobą rezonuje. Zaczniemy od energii miesiąca, a potem zobaczymy, co dalej. Więc w tym miesiącu będzie Ci towarzyszyć diabeł i księżyc. Ten miesiąc może przynieść trochę chaosu wewnętrznego. Możesz czuć się zagubiony, niepewny. Może coś będzie się działo za kulisami, co jeszcze nie jest dla Ciebie jasne. Uważaj na iluzję. Coś może wyglądać pięknie, ale tak naprawdę może zniewalać, uzależniać. To może być toksyczna relacja, właśnie jakieś uzależnienie emocjonalne albo powtarzający się schemat, który już Ci nie służy. Nie ignoruj intuicji, ona będzie Ci podpowiadać prawdę, nawet jeśli będzie niewygodna dla Ciebie. Co Cię zaskoczy? Zaskoczy Cię, jak bardzo jeszcze trzymasz się czegoś, co już dawno się skończyło. Może wypłyną stare emocje, żal, jakiś zawód, jakiś ból. No ale to jest też moment oczyszczenia. Pozwól sobie poczuć. Ale nie zatrzymuj się na tym za długo. Masz jeszcze coś wartościowego, tylko musisz się odwrócić i to zobaczyć. Na co uważać? Nie graj twardziela. Jeśli w środku coś się rozpada, możesz mieć pokusę, by narzucać swoją wolę, przejść do przodu za wszelką cenę. To dobrze być pewnym siebie, ale uważaj, by nie dominować za bardzo albo nie robić wszystkiego samemu. Deleguj i zaufaj też innym. W miłości, no tutaj się dzieje totalna transformacja. Zamykasz jakiś rozdział raz, na zawsze. Może relacja się kończy, albo przestajesz kochać kogoś, kto był w twoim sercu od dawna. Albo coś się rodzi na nowo, ale pod warunkiem, że zostawicie przeszłość za sobą. To bardzo ważny czas w relacjach. Nie bój się odpuścić czegoś, co już tak naprawdę nie działa. W pracy i w finansach na początku miesiąca możesz się wycofać. Może nie będzie dużo energii do działania, raczej czas na analizę, planowanie, ale potem wracasz z mocą. Charyzma, odwaga. Możesz błyszczeć, jeśli znajdziesz równowagę między ciszą a działaniem. Rada to może być ciężki miesiąc, ale też bardzo oczyszczający. Krzyż symbolizuje próbę, trud, ale i duchowe przebudzenie. Coś musi się wydarzyć, żebyś mógł się obudzić, zrozumieć coś głębiej. Nie uciekaj od tego, co trudne. Przyjmij to, bo za tym może stać ogromna wewnętrzna siła.